Liceum Troom Troom High planuje wyjście do kina. Pan Fred sugeruje, żeby uczniowie sami wybrali film. I Antek ma pomysł. Chce znów obejrzeć Harry'ego Pottera. Kto to jest? Jak śmiesz chodzić po tym świętym plakacie? A, to Jacek. Najfajniejszy koleś w szkole. I ma własny pomysł na to, jaki film powinni obejrzeć. Jacek chce obejrzeć film o superherosach. Wow, ale napięcie. Koniec lekcji. Wygląda na to, że Jacek coś planuje. Wykonuje pierwszy ruch w tej wojnie. I deklaruje wojnę na plecaki. Antek jest odważny. Przyjmuje to wyzwanie. Walkę czas zacząć. Superheros kontra złoczyńca. Dobry czarodziej kontra zły czarnoksiężnik. Wow, zwrot akcji! Antek wszystkich pobił. Teraz musi stoczyć pojedynek z głównym bossem. Co to jest? Młotek? Ale na tablicy było napisane wojna na plecaki. Antek musi przypomnieć Jackowi o zasadach. Ale ten młotek to plecak Jacka. To kolejny zwrot akcji. Antek nie powinien się relaksować, bo walka to dopiero początek. Kto wie, czego się spodziewać po Jacku, a jego znajomi? Coś planują. Superfani superherosów mogą okazać się super złoczyńcami, ale jeśli myślą, że wygrali, to się mylą. Ruch różdżką? Chyba zaklęcie zadziałało na każdej szafce, oprócz tej najważniejszej. Ale Violetta ma prośbę. Możesz otworzyć ten słoik z majonezem? Nawet najsilniejszy czarodziej nie może otworzyć słoika. Przynajmniej Antek otworzył szafkę. Każdą szkolną bójkę trzeba zatrzymać podczas sprawdzianu. Co to za hałas? Poważnie? To złoty znicz. Nikt nie zauważył, oprócz Antka. A on wie, co robić. Łap! W środku jest specjalna wiadomość i ma wszystkie odpowiedzi do testu. Żeby zrobić ściągę w złotym zniczu, zrób dziurki w kuli i włóż piórka. Pomaluj całość na złoto. Twoje magiczne pudełko jest gotowe. Sporo jest chłopaków w Troom Troom High, którzy chcą dowalić Jackowi. Ale nieważne, jak bardzo się starają, nikomu to się jeszcze nie udało. Może pobić 100 gości naraz. Ale Antek jest taki odważny. Chce spróbować szczęścia. Jacek ma dla Antka specjalne zasady. Chce walczyć z rękawicą Thanosa. Tak, pokona go jedną ręką. Rękawica sprawia, że Jacek jest bardzo silny. I nie musi nawet dotykać Antka.
K.O. Tak Jacek zostaje królem siłowania się na rękę. Musi tylko pamiętać, że wielka władza to wielka odpowiedzialność. W miłości i wojnie wszystkie chwyty są dozwolone. Jacek kradnie książkę Antka, bo myśli, że to go zniechęci. To działa przez sekundę, ale Jacek nie powinien był nie doceniać naszego fana Harry'ego Pottera. Antek ma więcej polotu niż się wydaje, a jego plecak jest w środku większy. Wow, zobacz! To cała biblioteka. Jacek sprawdza własny plecak. Może też jest w nim coś specjalnego? Nie, zwykły plecak. Wybacz, Jacek, ten młody czarodziej zdecydowanie wygrywa tę rundę. Antek nie powinien się relaksować. Niebezpieczeństwo czyha wszędzie. Zobacz, co się stało. Antek zrobił to, a Jacek to. I nie ujdzie mu to płazem. Odpowie ogniem prosto w jego twarz. Najlepsza obrona to atak. A Jacek jest najlepszy w ataku. Co tam, Antek? Twoja magia jest teraz bezużyteczna. Ale czarodziej się nie podda. A, chłopaki się kłócą. Antek nie jest mile widziany w kafejce. Nikt nie chce go widzieć. Dlatego, że w przeciwieństwie do Jacka, nikt go nie lubi. I znów źle wygląda. Ale Antek to skomplikowany gość. Nie wystraszysz go mopem, bo potrafi kontrolować miotły. Jacek padł ofiarą własnego pranka. Nieudacznik. Jacek nie jest najlepszym uczniem. Nauka ciężko mu przychodzi. Antek użyje tego na swoją korzyść. Wybacz, stary, ale kujon zadarł z osiłkiem. Karma dorwie też Antka. Masz za swoje.
Kiedy fani kłócą się, czyj wszechświat jest lepszy, sytuacja może szybko stać się brutalna. W końcu to walka o to, kto jest większym fanem. Antek zniszczy Jacka swoim specjalnym pierścieniem. Też taki chcesz? Zrób okulary z drutu przy pomocy kombinerek. Odetnij końcówki. Teraz twój pierścień jest gotowy. Pierścień jest fajny, więc Jacek chce go ukraść. Ale się poślizgnął. Pierścionek oznacza złodzieja. Teraz Jacek musi wszystkim wytłumaczyć, skąd ma tę bliznę. Antek jest dobry z przedmiotów ścisłych, ale niezbyt dobrze idzie mu na WF-ie. Jest w niebezpieczeństwie. Jacek może go teraz zniszczyć, bo uwielbia popisywać się swoją siłą. Antek powinien był zrobić miejsce dla Jacka i dać się popisać profesjonalistom. Antek, zajmij miejsce. Jacek pokaże ci, jak ćwiczą superherosi. Rękawica jest. Zawołać asystentki. Jacek jest tak silny, że potrafi to robić jedną ręką. Albo bez rąk. Ma rękawicę nieskończoności. Jest szefem siłowni. Każdy głosuje na film, a Antek ewidentnie przegrywa. Wszyscy podzielają wybór popularnego gościa. Teraz kolej Antka. Jego koledzy się boją, bo trzyma bardzo silną różdżkę. Nie panikuj, to tylko specjalny długopis. Żeby taki zrobić, weź pędzel. Przyklej do niego długopis i nanieś mnóstwo gorącego kleju. A teraz go pomaluj i przypiłuj. Nudzą nam się już te kłótnie. Wszyscy muszą zdecydować raz na zawsze, jaki chcą obejrzeć film. To się skończy dublem. Antek atakuje pierwszy, ale jego zaklęcie było zbyt słabe. Dobra, czarodzieju. Przygotuj się na kontratak. Antek się tego nie spodziewał. Ach, co za wstyd. Gacie Antka wiszą na drzwiach jego szafki. Na pewno przegrał.
Antek jest bardzo smutny. Jest zrujnowany. Jest dla Jacka zwykłym komarem i właśnie go trzasnął. Antek czuje się bezsilny. To koszmar na jawie. Nadszedł moment prawdy. Batman? Harley Quinn? Zaraz! To fani DC! Teraz fani Marvela są zawiedzeni. Fani Harry'ego Pottera też. Chyba oboje przegrali. Cóż, teraz mogą się zaprzyjaźnić i przestać się kłócić. Co sądzisz o naszym nowym filmiku? Kto bardziej ci się spodobał? Antek czy Jacek? Daj nam znać w komentarzach. Nie zapomnij dać nam lajka, żeby nie przegapić nowych filmików.